Siema, tutaj DrStalker. A znów nagrywam z gry, której nie muszę przedstawiać, bo możecie sobie przeczytać. Okej. Dobra, i kontynuujemy. Okej, postanowiłem nagrać jeszcze jeden odcinek z tej gry. Bo wtedy jeszcze zbyt wiele nie wiedziałem o tej grze, a teraz wiem już więcej. Tak jest. Okej. I czekam, bo się wczytuje. I co tak długo? Nie wiem, co tak długo. <coughs> Okej. No co jest, no? Szybciej. Coś długo to się wczytuje. Coś... Okej. Dobra. Jesteśmy. Dobra. Okej. No już mam muszkiet, ogólnie już mam lepsze ciuchy. <clears throat> I mam jakąś chrypę. Dobra. <clears throat> Ogólnie jestem chory, więc mogę jakąś chrypę mieć albo coś. Może być mnie niewyraźnie słychać. Dobra. No. <clears throat> Dobra. W ogóle już jestem w innym mieście. Dobra. Pokażę wam mój ekwipunek. No, tu mam taki ekwipunek. Tak, okej. Ja wam pokażę. Naprawdę w tej grze jest... Podoba mi się rozwijanie postaci. Dobrze. No. I jak widzicie, tutaj jest takie podstawowe dodawanie <clears throat> umiejętności, nie? To jest tak, broń biała to jest po prostu walka na miecze. Broń palna to broń palna, wiadomo. Wytrzymałość to wytrzymałość, wiadomo, cwaniactwo to jest tam wszystkiego typu takie otwieranie zamków, kradzieże kieszonkowe i tym podobne. I voodoo, czyli magia. Okej. I tu mamy taką opcję o, zdolności. Tu możemy, jak na to klikniemy, na przykład na broń biała, to tu mamy wszystkie, co możemy zdobyć. I opis po prawej stronie ekranu. I teraz, tak, no tutaj na przykład mam cwaniactwo, właśnie tutaj mam skradanie się, otwieranie zamków i złodziejstwo 1. Dobra. <clears throat> Tu mamy opcję załogi, jaką możemy mieć. A ja nie mam załogi. No. Zbiory. Mam tylko tą fajkę. Okej.
Dobra. No. Dobra. I może teraz pobiegamy sobie trochę po mapie. I postaram się otworzyć jakiś zamek, bo naprawdę podoba mi się w miarę otwieranie zamków w tej grze. Próbuję się tam wkraść. Bo mam zaraz poziom.
Co ty sobie wyobrażasz?
Nie, to nie. Okej. Ten koleś jest zbyt ja jestem zbyt zauważalny dla tego kolesia. Dlatego może zajdziemy w jakieś miejsce. Dobra. Pójdę tutaj spać. Na początek. Okej, czemu się tutaj nic nie wyświetliło? Coś powinno coś wyświetlić, nie?
Hej, skończ z tym!
Kliknąłem, co popadło. Bo nie wiem, czemu nic mi się tam nie wyświetliło. Ja mam nadzieję, że spałem do północy, czy tam jakoś tak.
Hej, co ty tu knujesz?
Nie twoja sprawa.
A może się zgubiłeś? Mam nadzieję.
Nie, nie zgubiłem się. Okej. <coughs> Teraz jest noc. Dobra, nie wiem, jest jakiś po prostu dziwny błąd, że mi się to nie wyświetla. To może w jakimś innym łóżku będzie się wyświetlać napisy. To jest łóżko w ogóle? Jest. I znowu się nie wyświetla. Co to ma być? Co to ma być? Dlaczego? Dobra. Jeśli tak jest, to się nie wyświetla. To sam... Dobra. Tu.
Teraz chyba się poddam.
Tamten zamek był po prostu za mocny dla mnie. Ale ten nie powinien być za mocny. Ten nie jest za mocny. To możemy się... Koleś, ty mnie nie widzisz, koleś, nie?
Co ty sobie wyobrażasz?
Brak słów. Dobra, spróbujemy tutaj. Może tutaj mi się uda.
Hej, skończ z tym!
Nie, nie skończę.
Przestań się wygłupiać.
Nie wygłupiam się.
Hej, co ty tu knujesz?
Ja nie mogę. Dobra. To może sobie stąd pójdzie. Nie widział mnie?
A może się zgubiłeś?
A jednak widział mnie.
Mam nadzieję.
Dobra. Myślę, że to chyba... Dobra.
Masz jakiś problem?
Ostatnia próba. Jak teraz się nie uda, to już kończę. Z próbowaniem. I udało się, udało się. A jednak nie. Dobra. Ludzie, pokażę wam, jak to i tak wygląda.
A może się zgubiłeś?
Zapiszę grę po prostu, a potem wczytam.
Mam nadzieję.
Jak fajnie wygląda otwieranie zamków w tej grze. No właśnie tak. I trzeba, na przykład, o jak mamy tak, musimy jeszcze tutaj szybki ruch. O. I na przykład jeśli te dwa z tyłu się otworzą, to musi szybki ruch do tych do przodu. Co my tu mamy? Weźmy wszystko. Zobaczmy.
Złodziejskie ścierwo.
No właśnie.
Myślisz, że jestem...
I wczytamy grę. Otwieranie zamków w tej grze jest fajne, podoba mi się to. Czekamy.
Co mi się nie podoba w tej grze? Właśnie długie czekanie, aż gra się wczyta. To jest naprawdę uciążliwe. No, powinno być szybciej. Dobra. Teraz może pójdziemy w teren trochę. Okej. I zobaczmy w ogóle, jakie mam zadania. <clears throat> Okej. Idziemy do jakiegoś Alcazara. Nie, nie ten. Alcazar, Alcazar. Właśnie. Kurde. Teraz przydałoby się jakiś taki bardziej, bo to jest taki wieczór chyba teraz, jakby. Pogoda. Znaczy pora dnia. A teraz by mi się przydało jakieś wcześniejsze. Południe. Poranek.
Hej, skończ z tym.
Sam skończ.
A może się zgubiłeś? Mam nadzieję.
Skończ, bo się strzelę.
Odłóż to, albo będziesz tego potrzebował.
No, odłożę to.
Szukasz czegoś?
Nie, nie szukam. Dobra. O.
Sebastiano mnie wysłał.
Teraz komendant jest w poufałych stosunkach z piratami? Więc uwierzył ci.
Tak, masz mi dać jakichś ludzi.
Jeśli potrzebujesz ludzi, mam tu paru takich. Naprawdę niezłe dranie. Ich blizny są tego dowodem. Zrobią, co chcesz, jeśli zdołasz nad nimi zapanować.
Jak to zapanować?
Powiem wprost. Nie oczekuj, że zatańczą, jak im zagrasz. Nie, żeby tacy jak ty byli lepsi, ale na pewno sobie poradzisz.
Kogo możesz mi dać?
Właśnie.
Bartola, Venturę, Martineza i Sanche są twoi. Ale trzymaj łapska z daleka od reszty. Rozumiesz?
Rozumiem. Gdzie mogę znaleźć Ventura?
Skąd mam to wiedzieć? Nie jestem jego pieprzoną niańką. Powinien gdzieś tu być. Przestań marnować mój czas.
Nie przestanę.
Gdzie mogę znaleźć Bartola?
W sypialni głównego budynku, mam nadzieję. Powinien tam czyścić buty.
Gdzie mogę znaleźć Martineza?
U Tita, na dodatkowej zmianie.
Dlaczego? Co zrobił?
Zszedł wcześniej z posterunku.
Taki z niego leń?
Nie, miał jakąś lafiryndę na oku. Następnego dnia też się przez nią spóźnił. Mam nadzieję, że Tito kazał mu wyczyścić chlew. Nawalony palant.
Gdzie mogę znaleźć Sancha?
Jest na patrolu. Musisz go poszukać.
A gdzie udał się ten patrol?
Spytaj Torresa na posterunku. Czasem się tam zatrzymują.
Ech, i teraz ich wszystkich szukać, okej. No. Grafika tej gry jest w miarę dobra, nie jest zła. No. Tylko ten muszkiet nie zachwyca. Grafika jest dość kiepska tego muszkietu. Szczególnie podczas rozmowy. No. O, widzicie? Grafika naprawdę tego muszkietu nie zachwyca. Ale dobra. Okej. Ty, to ciebie mam tutaj szukać? O, tam się włamiemy. Tylko nikt mnie nie zauważy. Włamujemy się tu. Okej. Widzicie? I zawsze, o, szybkim ruchem do tyłu. Dobra. To otwieranie zamków jest, bardzo mi się to podoba. Dobra. I teraz idziemy do tego kolesia. Lektor. Ech.
Nie, nie mam teraz czasu.
No to nie powiesz, że nie masz teraz czasu. Kurczę, musiałem spać. Nie no, musiałem. Okej, niech tam się odnawia. Jeszcze raz. Zapomniałem, kogo mam poszukać. Dobra. Dobra, szukamy ich. Chwileczkę. Tam jeszcze był? Dobra. W głównym budynku on miał być, tak? Gdzie główny budynek? To jest główny budynek? Mi się wydaje, że to jest główny budynek. Kurczę, za trudna skrzynka. Co to było?
Teraz chyba się poddam.
Też za trudne. Kurczę. O, to tylko to. Okej.
Komendant Sebastiano mówi, że masz mi towarzyszyć podczas misji.
Właśnie. Właśnie.
Jak to? Do czego ja ci jestem potrzebny?
Potrzebuję dobrego strzelca.
Jest pewien problem.
Pewnie teraz będzie jakieś wymówki, że on nie umie strzelać.
O?
Mój muszkiet zniknął.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Wczoraj wieczorem naprawiałem go u Webstera. Wymieniłem spust, wyczyściłem lufę i nastawiłem celownik. Rano muszkiet zniknął.
Okej, czyli teraz będę musiał kupić muszkiet.
Nie możesz dostać innego muszkietu?
Dają nam tylko jeden. Jeśli go zgubisz, masz problem.
A może po prostu go sobie weźmiesz?
To nie takie proste. Nie mogę przecież okraść moich kumpli. Za kogo mnie masz? Za pirata?
Jak wygląda twój muszkiet?
Jak zwykła skałkówka. Średnia długość lufy, bez bagnetu, drewno bukowe z mosiężnym zakończeniem.
Znasz się na broni?
Zanim wcielono mnie do wojska, terminowałem u rusznikarza.
Możesz mnie więc czegoś nauczyć?
Chodzi o rusznikarstwo? Cóż, niby mógłbym.
No.
Ale co?
<laughs> Nie wiem, czy mi wolno.
W porządku, Sebastiano mi ufa.
W takim razie chyba można, o ile nie będę miał przez to kłopotów.
Nie będziesz miał.
Kiedy dokładnie ostatni raz widziałeś swój muszkiet?
Właśnie.
Wyczyściłem go, a potem, no, nie wiem. Eusebio przyniósł trochę wina. Ostatnie, co pamiętam, to picie go przy ognisku. Gdy się obudziłem, huczało mi w głowie, a mój muszkiet zniknął.
Pokaż, czego możesz mnie nauczyć.
Jasne, w porządku.
Czego to może nauczyć? Dobra. Nie chcę się tam teraz uczyć u niego. Więc teraz pójdziemy... Dobra, muszkiet, tą misję muszkiet. Sobie znaleźć ten muszkiet zostawimy sobie na później. Najpierw poszukam tych innych, których muszę zabrać. Dobra. Okej. Szukamy dalej. Ty. Nie. Szukamy dalej. Ty. Okej. Znalazłem cię.
Zbieram grupę, by załatwić wronę. Właśnie zgłosiłeś się na ochotnika.
Ha.
Chcesz załatwić wronę? Możesz na mnie liczyć. Gdzie mam się udać?
No, nie stawia oporów.
Wyjdź przez główną bramę. Czekaj tam, aż zbiorę grupę. Stamtąd wyruszymy.
Jasne. Nie chcemy się ociągać. Powiedz innym.
Dobra. Venturo. Ja z nim jakąś misję wykonywałem, chyba, z tego co pamiętam.
To chyba był on, nie jestem pewien, ale raczej tak. Dobra. To przynajmniej wiem, że on dobrze walczy. No. Dobra, szukamy reszty. Dobra, szukamy dalej. Okej, ktoś... Dobra, szukamy dalej. Dobra, powtarzam się. Który raz powiedziałem, szukamy dalej? Nie pamiętam. Dobra.
Ty ciągle tutaj?
Tak. Ja ciągle tutaj.
Ty ciągle tutaj?
Ech. Czy mnie tam nie wpuszczą? Okej. Szukamy dalej. Dobra. Dobra. Gdzie może być ich... Kurczę. Teraz mam. Nie słuchałem, co tam do mnie gadał. Ech.
Odejdź, proszę! No dalej, wyłaź!
No tylko się nie posraj. Idziemy dalej i szukamy ich. Kurczę, nie mogą być. O, ty. Kim jesteś? Nie, to nie o ciebie chodzi. Dobra. Gdzie może być reszta? Dobra, może to po prostu będzie zbyt nudne. Lepiej będzie, jeśli pójdę po prostu powalczyć. Gdzieś w teren. Żeby nie było tak nudno, że będę przez cały odcinek szukać jakichś kolesi w mieście. Więc to zrobię poza odcinkiem. Okej, myślę, że chyba więcej na to nie będzie odcinków z tej gry. Okej. Powalczmy sobie. Z małpami. Dostała małpa. Wypróbujmy muszkiet właśnie. Jest, kurde. O nie. Małpa przygięła.
O, to było dobre. No gin, głupie małpo. Teraz. Nie, dostała. I zginęła. Okej, zjedzmy coś. Dobra, tamtym chyba... Chwileczkę. Tym mi się chyba lepiej walczyło. Tak, tym mi się lepiej walczyło. Zdecydowanie. Idziemy sobie dalej. No naprawdę ładna grafika jest, ale trochę mi się nie podoba w tej grze to, że jeśli coś jest dalej, się tak rozmazuje. Widzicie tą górę? Ona jest taka rozmazana. Tak samo tam też tak dalej tak się rozmazuje. Czy on ma tak słaby wzrok? Czemu ja mam dalej to? Chwileczkę. Nie, pomyłka, pomyłka. Okej, tak będzie lepiej. Boom. No, to był dobry strzał. Kurde, i prosiak. I kurde. No. No i strzel mu. Aj, dobra. Kurde, po co strzelałem? Zjedz coś. Dobra, będzie trzeba upiec to mięso. I co dalej? To jest dziwna roślina. Okej. Weźmy muszkiet. Okej, okej. Idealnie. Ładuj, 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 koleś, ładuj. Dobra, teraz miecz. Odskocz, odskocz. Kurde, pudło. To źle, to źle. Pudło. Lubię z tym walczyć. Fajnie się walczy z tymi ognistymi ptakami. Dostał. I ostatni cios, tak? Tak. Ale fajnie padł. Dobra, gdzie ten tutaj jest? Okej, tutaj są jego zwłoki. Dobra, i to upiekę to. Muszę jakieś ognicho znaleźć. Okej, kolejna walka. W miarę dobrze się walczy w tej grze. Podoba mi się to. Bum, kurde.
Dostał. I zaraz zginie. Kurde, nie miałeś, ej koleś. Kurde, ty... Guziec mnie zabije? Kurde, co to było, ej? Wow. Wow. Dobra. Trzeba coś zjeść. Wow, to było dziwne. Nawet się nie zorientowałem, kiedy straciłem tyle zdrowia.
To za trudne.
No i tu mam za trudny zamek, niestety.
To za trudne.
Dobra, idziemy dalej. Mało złota, kurde. O cholera, to jest złe. To jest złe, ja nie lubię z tym walczyć. Niech mi się chociaż trochę zdrowia odnowi. <clears throat> Weźmiemy sobie muszkiet. Czy muszkiet to też jakiś najlepszy, to nie jest jakiś tam obdrapany jakiś. Dobra. I czekamy. Dobra, zapiszmy grę i idziemy. O, tu jest. Jesteśmy bliżej. Teraz! Idealnie. <laughs> Dobra. Podejdzie bliżej. Teraz! Kurde! Kopa! Okej. Kopnięty. Kopnąć go. Cios, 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 cios. Kopnij go. Teraz. Oh yeah, bardzo dobrze. Jest, spadł. Okej, w miarę dobrze poszło. Myślałem, że będzie gorzej. Okej, weźmy coś sobie tutaj takiego, co mniej tego. Daję mniej na jedzenie. Na przykład to zjedzmy. Okej. O.
Potrzebuję kilofa. Potrzebuję kilofa.
Kurde, tak bym się w Minecrafta pobawił. Okej. Tam coś chyba jest. O, grzyb. Dobra. Teraz tam też trzeba jakoś zeskoczyć. Teraz tak, tędy. Okej, i obeszło się bez bólu. Dobra. I tutaj jakoś chyba też będzie trzeba jakoś zejść. A nie, to będzie łatwo. O, kolejny grzybek. Tam.
Skrzynka. Czy ja się już nie otwierałem? No pewnie otwierałem ją. Pewnie ja tu już byłem. Okej. Zabierzmy to. Idziemy dalej. Kokos. Dobrze. Chyba niedługo będę zakończył ten odcinek. Zobaczmy na mapę. Dobra. Przenieśmy się tutaj. Dobrze. I tu są oni. Z tym szamani. Okay, powiedzmy co szamani. No tak, to jest voodoo i w ogóle. O. No. Voodoo jeszcze się nie nauczyłem. Ale przydałoby się umieć voodoo.
Voodoo? Nic o tym nie wiem.
Właśnie, koleś. To problem. Okej. I tu gdzieś był taki pirat jeden. O, on. Jakieś sklatkowało mi przez chwilę. Dobra, już chyba jest dobrze. Okej. O.
Jak mogę zostać lepszym złodziejem?
Jeśli chcesz poznać sztuczki, daj mi złoto, albo sam je sobie wezmę.
No to ty nie powiesz. Okej. Ale no tak, i tak nie mam wystarczająco dużo złota, żeby cokolwiek się od niego nauczyć.
Ulele, ulele! Piracik ma złoto, tak?
Okej.
Ta ulele!
Tau co?
Ta ulele! Jestem Badria. Pirat da Badrii złoto, Badria będzie z nim handlować. Tak postępujemy my, Shaganumbi. Róbmy handel, róbmy ulele.
Czym chcesz handlować?
Okej.
Ono pasawi, nie mam wiele. Dałam prawie wszystko wronie.
Dobra, powiem to i ciekawe, co się stanie.
Ulele!
A, okej. Dobra. Czaszy handel. Dobra. No, czaszka. Dobra. Właśnie to wszystko do voodoo. Okej. Co ja tu mogę sprzedać? Dobra. Nieważne.
No właśnie.
Czemu dajecie to Wronie?
Właśnie.
Szeku? Wrona powiedział, że musimy.
I robicie wszystko, co on każe? Tak po prostu?
Czaka Bakir mówi, że tak ma być, a wszyscy Shaganumbi słuchają się Czaki Bakira. Wszyscy, poza jego córką Czani, jest przeciwko Wronie.
Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego? Zapytaj Czani.
Okej. Dobra, i myślę, że tutaj zakończę ten odcinek. Okej, tak. A z tego wodospadu zakończę ten odcinek. Okej. A więc tak. Nara, mówił do was DrStalker. Komentujcie, subujcie i łapkujcie w górę. Nara.